Dzień dobry, dobry wieczór. <coughs> Dzień dobry. Ja już myślałam, że nie dam rady dzisiaj.
Właśnie, wiesz co, ja się tak nauczyłam z czasem. Ja się dopiero nauczyłam z czasem.
Ale dało radę. Dzisiaj będzie krótkie nagranie, bo jeszcze jestem na retricie i za chwileczkę zaczynamy ostatnią kolację. Więc będzie dalej intensywnie. I tak mam na liście różne tematy na te nasze wtorkowe spotkania. Natomiast po tym, co się dzieje tutaj na retricie, po tym, co się działo dzisiaj szczególnie, to poczułam, że chcę ten dzisiejszy odcinek poświęcić bardzo ważnemu tematowi, o którym my kobiety bardzo często zapominamy. I mężczyźni najczęściej nazywają to solidarnością jajników. I często tak pół żartem, pół serio. Natomiast jest coś takiego, że kiedy my kobiety trzymamy się razem, to jest ogromna moc. To jest wielka synergia. I o ile męska energia jest taką energią indywidualną, to jest energia, która lubi przewodzić, która lubi kierować, która jest pojedynczą. Kot do mnie przyszedł. Cześć kotu, chodź. To jest taki myśliwy, który najczęściej poluje w pojedynkę. Ewentualnie zbiera innych myśliwych, żeby upolować na jakąś większą zwierzynę. To my kobiety jesteśmy stworzone do tego, żeby być blisko z innymi kobietami. Blisko emocjonalnie, blisko fizycznie, blisko energetycznie. I ja mam wrażenie, że cały system ograbił nas z tego, że my ograbiamy siebie z tego same. I Nie pamiętamy o tym, zapominamy w ogóle o tym, jaka moc płynie dla kobiet z bycia z innymi kobietami. Jednocześnie ja widzę, jak wiele kobiet ma bardzo złe doświadczenia z innymi kobietami. I niestety zaczynając od własnych matek, które krytykowały, które mówiły, które mówiąc tym językiem obcinały skrzydła. Ja zawsze mówię o tym, że nikt nie ma nożyczek do obcinania skrzydeł. <laughs> Natomiast ja często to słyszę od kobiet, że moja mama mi przycinała skrzydła. Skrzydła krytykowała, mówiła, jaka mam być, mówiła, że jestem za bardzo i tak dalej, i tak dalej. Bardzo często jak zanurzam się z kobietami w ich historię, to okazuje się, że mają duży żal do matki, że nie obroniła. Że nie obroniła przed ojcem, który bił. Że nie obroniła przed bratem, który molestował, albo przed wujkiem, który molestował, albo przed konkubentem, który molestował. I my kobiety gdzieś wiemy podświadomie, że powinnyśmy siebie nawzajem chronić, że powinnyśmy dbać o siebie, że powinnyśmy wspierać się nawzajem. A my często, mając takie negatywne doświadczenia z innymi kobietami, nie robimy tego. Nie liczymy na inne kobiety. Nie prosimy ich o pomoc. Słyszę tak wiele kobiet mówi, że bardziej ufa mężczyznom, że woli męskie towarzystwo, że mężczyźni są bardziej szczerzy albo że są bezpieczniejsi, albo że nie robią jakichś gierek, że można im bardziej ufać. To jest straszne, to jest przerażające. I jednocześnie, nie usprawiedliwiając, ale tłumacząc, skąd to się bierze, że kiedyś kobiety, żeby musiały, żeby przeżyć, były zależne od mężczyzn. Więc druga kobieta była konkurencją. Bo jeżeli on wybierze ją, a nie mnie, to ona przeżyje, a ja mogę nie przeżyć. Nawet sobie nie zdajecie sprawy, że te wszystkie koncepty, że mamy być takie śliczne, to jest też sposób na <laughs> zagwarantowanie nam tego, że przeżyjemy. Bo te ładniejsze miały większe szanse, że przeżyją, bo te ładniejsze były częściej brane, miały mężczyzn, miały partnerów. A to partner był gwarantem przeżycia i gwarantem poczucia bezpieczeństwa. Więc mówię, nie dziwię się trochę, że patrzymy na inne kobiety jak na konkurencję, jak na rywalki. Jak prowadzę Królestwo Kobiecości, to kobiety bardzo się dziwią, gdy uświadamiają sobie, że kastrują nie tylko mężczyzn, ale kastrują również inne kobiety. A są takie kobiety, które mówią, uświadomiłam sobie, że ja nie kastruję mężczyzn, natomiast bardzo kastruję inne kobiety. Czyli tak naprawdę osłabiam je. I my, kobiety, nie zdajemy sobie sprawy, jaką wielką krzywdę robimy sobie, występując przeciwko innym kobietom. Robimy to automatycznie, uważamy, że nie ma w tym nic złego. Tak jesteśmy zaprogramowane. I jak przeglądam czasami jakieś posty, jakieś komentarze pod jakimi tam zdjęciami aktorek, historiami różnymi, to przerażające jest to, jak kobiety wypowiadają się o innych kobietach. Bez empatii, bez szacunku, bez uhonorowania ich kobiecości. Że często kobiety o kobietach wyrażają się brzydko, wulgarnie, z pogardą. I jest mi wtedy bardzo, bardzo przykro, dlatego że tak naprawdę osłabiając inne kobiety, osłabiamy siebie. Osłabiając inne kobiety, świadomie lub nieświadomie, kontynuujemy ten przeklęty cykl, że kobiety są przeciwko kobietom, że kobietom nie można ufać, że kobiety się nie wspierają, że kobiety są podłe. I efekt jest taki, że to oddala kolejne kobiety od kolejnych kobiet, zamiast przybliżać kolejne kobiety do kolejnych kobiet. I to jest przerażające. I to jest przerażające, jak my dajemy sobie na to pozwolenie. I to jest przerażające, jak dajemy innym kobietom na to pozwolenie. I to jest przerażające, jak jeden negatywny komentarz karmi pozostałe wylewanie jakichś syfów, wylewanie jakichś brudów, zupełnie bez podstaw.
Nie wiem, czy słyszałyście. To jest efekt odblokowanego głosu po jednym z dzisiejszych procesów. Ta kobieta, która śpiewa, ona nie była w stanie wydać żadnego głosu z siebie. A teraz chodzi i śpiewa. <laughs> I na takich spotkaniach jak to, kiedy są kobiety z innymi kobietami i przychodzą do mnie i mówią: wow, to jest niesamowite, że odkrywam tą solidarność, że odkrywam, jaka moc płynie z grupy kobiet, jaka moc płynie z tego połączenia naszej mocy indywidualnej, jaka moc płynie ze wspólnego śmiechu, jaka moc płynie ze wspólnych łez, ze wspólnego wzruszenia, jaka moc płynie ze wspólnej złości i z takiego postawienia się, nie, dosyć, wystarczy. I ja nie wzywam kobiet do walki przeciwko czemukolwiek, a już na pewno nie przeciwko mężczyznom, a już na pewno nie przeciwko innym kobietom. Ja wzywam nas, kobiety, do tego, żebyśmy wreszcie zaopiekowały się sobą nawzajem. Pamiętając o tym, że dając szacunek drugiej kobiecie, oddajesz szacunek swojej kobiecości. Chroniąc drugą kobietę, chronisz swoją kobiecość. I budujesz podwaliny pod to, żeby ta nasza kobiecość i bycie kobietą było z pozycji mocy, a nie z pozycji ofiary. My tak narzekamy na mężczyzn, że to mężczyźni nas osłabiają i że to przez nich, i że to oni są katami, a my jesteśmy ofiarami. Poczytajcie sobie komentarze, poczytajcie sobie, jaki hejt idzie od kobiet na kobiety. Jak często kobiety są katami wobec innych kobiet. I to się musi skończyć. Bo pojawia się następne pokolenie kobiet, które jeżeli są nieuhonorowane, nieuszanowane przez inne kobiety, nie będą szanowały samych siebie. Jeżeli mężczyźni widzą, że my nie trzymamy sztamy ze sobą, jeżeli mężczyźni widzą, że my nie uhonorowujemy nawzajem swojej kobiecości, swojej wrażliwości, swojej historii, swoich doświadczeń, to zaczynamy, to oni patrzą, no to my też nie musimy. Więc spójrzmy na siebie jak na plemię. Zacznijmy dbać o siebie nawzajem. Tak? Tam mówi się o tym, żeby poprawiać koronę innej kobiecie. Zacznijmy, kurde, od tego, żeby ją po prostu chronić, a nie tam do koron to dojdziemy. Najpierw zobaczmy w drugiej kobiecie człowieka.
Z historią, z doświadczeniami, z bardzo trudnymi wyborami, z bardzo często stłumionymi emocjami, bardzo często w zamrożeniu, bardzo często odrzuconą przez inne kobiety, bardzo często skrzywdzoną przez inne kobiety wprost albo mówię, pośrednio, albo bezpośrednio. I kto jak kto, ale tylko kobieta jest w stanie zrozumieć te emocje i tę historię u drugiej kobiety. Mężczyźni patrzą inaczej, oni mają inne kwestie, których my nie jesteśmy w stanie zrozumieć. Więc ta empatia, to współodczuwanie, to współczucie, ta współpraca, zobaczcie, wszystko, co jest ze współ, to idzie z żeńskiej energii, to są jakości, które idą z żeńskiej energii. Dlatego dzisiaj ja, będąc w takim wspaniałym gronie kobiet, gdzie działy się naprawdę magiczne rzeczy i patrząc na to, jak kobiety się otwierają, jak transformują, jak uzdrawiają bardzo głębokie rany, siedzące w nich przez 30 parę czy 40 parę lat. Nagle czując tę solidarność i czując to wsparcie i czując to podobieństwo, zaczynają się otwierać, zaczynają czuć się bezpieczne. To jest nie do opisania słowami. To trzeba doświadczyć, to trzeba poczuć. I przyszła do mnie jedna z kobiet, która jest, mówi, ma męskie grono, bo ma kilku synów, męża, pracuje w męskim gronie i mówi, że ona na to czekała, że ona nie uświadamiała sobie wcześniej, jak to było jej potrzebne, jakie to jest istotne. Ona nawet nie wiedziała, że tego potrzebuje i że z innymi kobietami może być tak, tak pięknie. I to jest cudne, ale jednocześnie przerażające, że my w ogóle potrzebujemy sobie coś takiego uświadamiać, że w wieku 40 kilku lat tak niewiele kobiet wie, co to znaczy. Dba o to, dba o te kręgi, dba o to wspólne bycie. Dba o to dokarmianie siebie i innych kobiet. Więc, moje kochane panie, nie zapominajcie o tym, proszę.
I zobaczcie, jakie macie piękne kobiety wokół siebie. Jeżeli macie niefajne kobiety wokół siebie, to uświadomcie sobie, że jesteśmy ofiarami ofiar. Że są kobiety, które coś bardzo trudnego przeżyły. Może się mszczą na innych kobietach, może są złe na inne kobiety, może same nie ufają, może same zostały odrzucone przez inne kobiety, więc odrzuciły teraz kobiecość, odrzuciły inne kobiety w swoim gronie. I odrzuciły te wszystkie jakości, które im się wiążą, na przykład ze słabością. Więc zachęcam do tego, abyście wróciły do solidarności jajników. <laughs> Nie przeciwko mężczyznom, ale dla siebie. I jak doświadczycie tego, co to znaczy ten wspólny śmiech, wspólny taniec, przytulanie, dzielenie się historiami, to poczujecie, o czym ja mówię i zobaczycie, jakie to jest magiczne i bezcenne. <laughs> Więc to tyle na dzisiaj. Ja lecę na pożegnalną kolację. Z taką radością patrząc na to, co tu się wydarzyło i jakie nowe narodziny są tych 40 paru kobiet. I z taką nadzieją, że one skoro to poczuły, to już to się nie odwróci. <laughs> To już się tego nie zapomni i pójdą w świat, dzieląc się tym poczuciem, tą miłością, tym zrozumieniem. Więc nie patrzcie na to, co wam robią inne kobiety. Pomyślcie o tym, co my jako kobiety możemy zrobić dla innych kobiet, co ty jako kobieta możesz zrobić dla innej kobiety. I zobaczycie, jak pięknie zacznie się zmieniać świat, ten bliższy i ten dalszy. Całuję was bardzo, bardzo mocno. Pokażę wam, nie wiem, czy ten widok już pokazywałam. O, kot. To jest kocica. Też kobieta. Siedziała, siedzi i słucha. <laughs> Całuję. Buziaki. Pa.